Witam! Wiecie, co to oznacza? To ja, kMqStore i witam w kolejnym odcinku. Zagrajmy z kMqStore w Minecrafta. Co dodałem nowego? Dodałem wejściowe powitanie, jakby to mówiąc. Witaj w domu, możesz się tu schronić i zjeść coś. Posiadłość jest to kMqStore. Uwaga na resp creeperów. E, właśnie odkryłem, że resp się znajduje niedaleko mojego domu, a mianowicie tutaj. Jest mnóstwo creeperów. Może być, że tutaj gdzieś jest nawet y, respowisko. Muszę to kiedyś odkryć. Wchodząc, czytamy tabliczki. Pomieszczenie to te to ganek. Można tutaj schować przedmioty. Y, mam w planach tutaj zrobić skrzynki dwie. I coś wymyślić jeszcze. To jest taki ganek fajny. Pamiętaj, znaczy witaj w domu. Pamiętaj zawsze zamykać drzwi. To jest bardzo ważne. Mogą tutaj wejść potwory. Oczywiście też kulturalnie, żeby zamykać drzwi. To jest ogólnie takie powitanie. Wchodzimy do domu i tutaj mamy wyjście ewakuacyjne oraz wejście do ogrodu albo na taras. Tutaj mam w planach zrobić taras i, i, i ogród taki właśnie przy, przy wodzie. Taki fajny, bo tam dalej to jest, można powiedzieć, że to jest morze. O, tak sobie to wyobrażę, bo to będzie fajnie wyglądało. Tu jakoś będziemy się edytować, próbować coś robić. O, daszek zmieniłem. Chciałem wam pokazać też. Ten czarny mi się lekko nie podobał, zmieniłem na jasny kolor. Bardzo fajny wygląda jasny. No i zombie gdzieś. Fajnie wygląda jasny dasz, jasny daszek, nawet żywszy jest w domu. Po powrocie zamyka oczywiście drzwi. A przy wyjściu pisze: idź z Bogiem, dobry wędrowcu, i zamknij drzwi. <laughs> Tylko ubierz się ciepło i bądź ostrożny, wędrowcu. Takie powymyślane, może trochę kiedyś to poedytuję. Tak jest w środku. Bardzo fajnie. No i co? Ten odcinek praktycznie przeznaczę na... na... Co ja tu robię? Na zbieranie, na, na podróż, o, tak to nazwę. Jeszcze tylko sobie schowam. Zrobimy tutaj skrzynkę drugą. Oj, za to te nie tworzę. Przykro strasznie. Na razie tak zostawimy, potem jak będziemy edytować, to coś pomyślimy. A teraz tak. Idziemy w podróż, idziemy w podróż za creeperami. I łucznicy gdzieś tutaj widzę, że są. Oho, ho, ho, ho. Nie bij mnie. Ej, bo się wkurzę, bo ja nie spałem w ogóle i będę musiał szukać domku przez ciebie. Uff, uff, przez ciebie musiałbym szukać schronienia, bo bym zginął marnie. Jeju. A więc tak, jemy od razu szybko, bo ja się boję, żebym nie zginął jeszcze przez przypadek.
Okej. Myślę, że to się już nie przyda. Te sześć pochodni tylko jeszcze. Flowersy też nie. sześćdziesiąt cztery i sześćdziesiąt cztery. Dobra. Ja robię cięcie, po którym powrócimy, jak będzie... Chociaż nie, nie trzeba nawet powracać, już jest dzień. Okej. Dobra, to idziemy. Idziemy na walkę. Mówiłem, dwa creepery. Nie, jeden buch i drugi buch. Mówiłem, to jest okropne. To jest po prostu niewiarygodne, żeby było respowisko tu gdzieś creeperów. Muszę to sprawdzić jak najszybciej. Kiedyś. Zawsze wychodzą albo stąd, albo stąd. Sprawdzimy teraz tą jaskinię. O, uspokoił się też przynajmniej. Ale fajna jaskinia. Taka tutaj przejście jaskiniowe do innych jaskini. Będziemy musieli tę jaskinię trochę rozbudować. Dostać się do tej drugiej, bo moim zadaniem jest dostać się do drugiej jaskini, tej co miałem w starym domku. Może nawet przez tę jaskinię się dostaniemy, jeżeli się uda dobrze. Więc teraz na odkrywaniu się zajmiemy. Jest dużo ścieżek, uliczek. Tu jest ślepa uliczka. Teraz sprawdzimy tę uliczkę. Tu też ślepa. Więc jedyna droga, że to coś zaprowadzi nas do naszej wymarzonej. O, widzicie? Nie jest co prawda od razu, ale jest jakoś połączona. Teraz sprawdzimy. Pająki. Pająki. Właśnie mówiłem o pająkach. I tak miałem na myśli, że tu gdzieś właśnie są pająki. Zombiaki też są. Oj, zombie, oj, zombie, oj, zombie, oj. Łukasz. Chodź, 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 chodź. Postaram się zwiedzić całą... Co ja widzę? O, dostaliśmy się do y, wioski N P C. Widzicie? Wioska N P C. Bardzo fajnie. Wreszcie zobaczycie ze mną... O, wow, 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 wow. Wioseczka N P C. Wymarzoną. Pełno zombiaków. Jak jest wioska N P C, zawsze jest dużo. Patrzcie się. To jest po prostu... Aż się prosi o zwiedzanie. Jakie fajne. Super. Drewno. To jest... Y, jak jest wioska N P C, zawsze znajdziemy długą drogę. Ona będzie prowadziła gdzieś zawsze. I w tym miejscu jest bardzo dużo fajnych rzeczy, cennych do, do zbierania i, i ciekawych do zwiedzania też nawet kiedyś tutaj. Zajmiemy się teraz zwiedzaniem.
Żelazo trochę, tam zasypane. Ale coś tam jest. Creeper. Wiecie co? Nie lubię tego. Po prostu jestem wściekły. Dobrze, że mam sejfa drugiego zapasowego, który mnie odrespia w domu. Ten mnie odrespi pewnie, założę się, że mnie odrespi na pewno na respawnie. Spróbuję z wami dotrzeć do mojego domu, bo ja już chyba wiem, gdzie, gdzie się idzie. Tak, tak, wiem, gdzie jest moja Hawira. Przecież nie chciałem tego zrobić, bo nie wiedziałem, że Creeper przy takiej bliskiej odległości może mnie zabić. Ja miałem mało serduszek, no i... No i... No nie było to planowane, ale y, podnieciłem się trochę, bo to był mój pierwszy z wami wypad na wioskę N P C w, na tym świecie. Tutaj pierwszy raz go odkryłem z wami, dlatego taki trochę byłem pod, podniecony. I widzicie, jak te skutki były uboczne tego nie za dobre. Na szybko poszukamy tutaj tej drogi. Ojoju, cięcie. I wracamy z powrotem. Nie chcę was tutaj zanudzać w tym trakcie, w trakcie szukania, bo, bo ja już jakoś nie pamiętam, no po prostu trafiłem fart, a wiem. Dobra, już trafiliśmy. Jak widzę tako, takie jaskinie, to zazwyczaj wiem, że gdzieś... Aha. No tak, gdzieś na pewno będzie... Będzie to, co na to czekałem. Albo i nie. Nie wiem. Możecie nic nie widzieć. I, i to jest normalne całkiem. No i teraz ja sam jestem w czarnej dupie, że tak powiem. Dobra, nie wychodzimy stąd, bo to jest po prostu... To jest złe miejsce. Myślałem, że tutaj będą e, pochodnie, a jak widzę pochodnie, to, to jestem uratowany. Szczęśliwy. O, creeper. Fajnie, fajnie, fajnie. Dzięki, że wybuchłeś. I łucznik. Ale critical! Nie no, spadaj! No. Ej, uciekamy! Owieczki, dajcie mi, proszę was, to co tego co chcę. Nie uciekaj, owieczko, bo chcę od was wełnę i drewno i łóżko i dom mój. <laughs> Ten odcinek miał być na co innym poświęcony, ale no widzicie, zgubiłem się, że tak powiem. I muszę się odnaleźć. Postaram się odnaleźć. A jak nie, to w kolejnym odcinku się spotkamy i dokończymy nasze przygody.
Łucznik. I don't like you. O, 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 parkie moby. Patrzcie się, jakie moby fajne znalazłem. Które nie są za fajne. Trzeba do nich się, nie, nie można się na nich patrzeć. Wtedy, wtedy ci nic nie zrobią. Bo jeżeli się popatrzymy mu w twarz, trzem mobom, to się na, zaraz na nas odwrócą. Odwrócą się teraz? Hello. Cześć. No właśnie, to zrobią z nami. A więc tak, y, zakończymy na tym ten odcinek, bo to był odcinek taki bardziej ciekawy, któremu pokazywałem najlepsze sceny, które mogą się pojawić w tym odcinku, taki trochę fajny, śmieszny. Ale już w następnym odcinku postaram się skupić się bardziej na domku, więc to jest tyle. Odcinek czas skończyć. Do zobaczenia do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć.